Nadszedł czas pożegnania kolejnych absolwentów naszej szkoły. Witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych na tę uroczystość gości, rodziców, dyrekcję szkoły, grono pedagogiczne oraz Was, drodzy absolwenci. Dziś, drodzy abiturienci, zostanie zamknięty kolejny rozdział Waszego życia. Szkoła i niezapomniane doznania z nią związane wraz z dzisiejszym dniem odejdą do historii. Od dziś rozpoczynacie długą i daleką podróż w nieznane. Podróż zwaną dorosłym życiem. Wasza przyszłość to plany, pragnienia, marzenia, popełnianie błędów, wyciąganie wniosków. Drogim koleżankom i kolegom w imieniu swoim i samorządu uczniowskiego życzę samych sukcesów w dorosłym życiu oraz szczęścia, które jest tym, na szukanie czego warto poświęcić życie. Dziękuję.
Słońca promieniach wznoś się wysoko, wyruszaj dziś w rejs. Więc się nie zmieniaj i spełniaj marzenia, bo nic do stracenia już nie masz, o nie. Na skrzydłach wiatru, słońca promieniach wznoś się wysoko, wyruszaj dziś w rejs. Wow, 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 wow.
Życzę Wam, drodzy absolwenci, aby Wasze umysły nie poddały się stresowi, by każdy egzamin był zdany na miarę Waszych możliwości i zdolności. Czasem potrzeba też odrobiny szczęścia, którego w imieniu wszystkich pracowników B66 Wam życzę. Zdajcie te egzaminy, a potem łapcie w żagle pomyślne wiatry. Nie żegnam Was, lecz mówię do zobaczenia, licząc, że będziecie pamiętać o swojej szkole. Życzę Wam dobrych wyborów w życiu, takich, których konsekwencją będzie spełnienie, szczęście, radość i rozwijanie swoich pasji.
Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas, nadzieją trwaj. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa.
To bardzo mi się podobało <laughs> zakończenie. Fajny występ nauczycieli, miłe i pozytywne zaskoczenie.
No, zakończenie szkoły podobało nam się, było całkowicie wyróżniające się.
Fajnie było, prawie się popłakałam.
Bardzo ciekawym pomysłem było to, jak nauczyciele śpiewali. Podobało mi się to.
No fajnie, że mogliśmy pomóc w działaniu szkoły.
Bardzo się cieszymy, że przez te wszystkie lata mogliśmy się tyle nauczyć.
Szczerze mówiąc, idąc do pierwszej klasy, nie spodziewałam się, że trafię na tak cudowną kadrę, na tak wspaniałych nauczycieli.
Krew, pot
i łzy.